South Park Snow Day, razem ze mną w studiu oczywiście Iza, która ograła wzdłuż i wszerz e, najnowszy tytuł e, w ramach marki South Park. E, Jest to też e, pierwsza taka produkcja, za którą nieodpowiedzialny jest już Ubisoft, tylko chyba, chyba tak, chyba tak, po czym to widziałem.
Niestety, to już tak musi paść.
E, Wydawcą w Polsce jest Plaion Polska, wydawcą na świecie T H Q Nordic i za samą grę odpowiedzialny jest producent Question L L C, które wcześniej robiło taką grę, o której w ogóle pierwszy raz teraz się dowiaduję, czyli The Black Cloud Club, czyli gra taka jakaś kooperacyjna do czterech osób. No, nie wiem, czy grałaś poprzednie części.
Grałam.
Grałaś, to dobrze, bo będziemy chyba wokół tego krążyli w tej recenzji.
Myślę, że to będzie dużą szkodą dla tej gry, dlatego najpierw chciałabym troszkę o niej samej w oderwaniu od poprzedniczek, zwłaszcza od Kijka Prawdy, która jest moją ulubioną częścią. Natomiast później no, nie ustrzeżemy się tego, że ta, ten pomysł ze zmianą i graficzną, i ze zmianą gatunku nie do końca wyszedł. Natomiast ym, ciężko odmówić twórcom dobrych chęci, o czym też powiem.
No tak, no bo y, zarówno Kijek Prawdy, jak i South Park y, Butthole, tak.
Fractured But Whole.
Szkoda, że tego nie przetłumaczyli na język polski, bo, bo ta, ta wersja nie miała. E, a, a były jakieś takie konkursy, że nawet nie chcę tutaj cytować, ale całkiem ciekawe i kreatywne były propozycje. Jak chcecie, sprawdźcie sobie w internecie. Tak czy inaczej, to były tytuły naprawdę bardzo, bardzo dobre. Spokojnie chyba dostawały od nas ósemki, dziewiątki, tak więc ja byłem, no najpierw widząc samą zapowiedź, bardzo czekałem na ten tytuł, ale później dowiadując się, kto jest za to odpowiedzialny, co to może być za gra, no to ten entuzjazm coraz bardziej opadał. No i tak, no to opowiedz nam, Izo, to jest w ogóle gra, która jest roguelike'iem?
Jest roguelike'iem, ma elementy karcianki, w dużej mierze jest hack and slashem, chociaż ja bym bardziej nazwała to mash and slash, ponieważ w trybie łatwym tak naprawdę gra ogranicza się do klikania jednego przycisku i korzystania z totemu, który nas leczy, ale faktycznie, jak Pan Bóg przykazał, po kolei.
Okej.
Jak to się wszystko zaczęło? Otóż w naszym słynnym miasteczku doszło do tragedii. Śnieżyca stulecia, która zasypała całe miasto, sprawiła, że wszystko zamarło. Chodzi mi tutaj o takie codzienne życie. Nie ma dostępu do szkoły, co sprawia, że nasi bohaterowie się angażują w to, bo z jednej strony mają więcej czasu na zabawę, na tworzenie swoich takich, powiedzmy, fantastycznych światów, troszkę bardziej w uniwersum Kijka Prawdy. To nie superbohaterowie, znów wracamy do, do magów, do elfów, druidów. I Równocześnie wchodzi nam tutaj główna waluta w grze, czyli papier toaletowy. To troszkę pamiętamy z czasów takich bardziej kwarantanny, kowida, gdzie papier na wagę złota. Tutaj nawet mamy takie dowcipy jak to, że płyta Taylor Swift jest warta jedną rolkę papieru, więc warto tę płytę wymienić na papier w tej sytuacji. No i tak się tak naprawdę gra zaczyna. My standardowo, bo nowi twórcy nie odeszli zupełnie od koncepcji. Twórcy w ogóle Uniwersum South Parku też uczestniczyli przy powstawaniu gry. My wcielamy się w nowego, czyli ponownie jest to postać, która pojawia się dopiero w South Parku, poznaje naszych głównych bohaterów i bardzo prędko też ulega urokowi Cartmana i dostaje za zadanie odkrywanie coraz to nowych miejsc. Tak naprawdę nasze działania podzielone są na pięć głównych misji i tu wchodzi ten roguelike'owy szyk, że tak naprawdę jak my zaczynamy jedną misję, musimy ją przejść od A do Z, w przeciwnym razie tracimy życie, tracimy wszystko, co zebraliśmy i startujemy od początku. I tutaj chciałam napomknąć też o tym, że trochę mnie zmyliło to, że my zmieniamy planszę w ramach danego levelu, bo level się kończy bossem, jakby cała ta, cały ten quest.
Mhm.
Dlatego, że ja myślałam, że to jest autosave. Nie mam, nie możemy automatycznie zapisywać, autosave następuje po przejściu misji, czasem się wywala. Ja tak miałam po przejściu jednej i byłam zdeprymowana, bo musiałam później pół godziny naginać tak naprawdę to samo. I co my tak naprawdę tutaj mamy? Po pierwsze, my nie walczymy w pojedynkę. Bez względu na to, czy skorzystamy z multiplayera, czy z opcji single player, mamy trójkę towarzyszy. Ja grałam y, tylko sama, to znaczy z botami, nie grałam z żywymi graczami. Wtedy na pewno jest ciekawiej, ale też nie trzeba czekać, aż ktoś się zaloguje, ktoś wyjdzie z gry i tak dalej, i tak dalej. I y, toczymy walki takie, które znamy z innych gier. Mamy y, broń do walki wręcz, może to być miecz, topór. My nie możemy tutaj kupować broni, dostajemy ją wraz z rozwojem opowieści. Możemy kupować stroje do kustomizacji, ale nie są tak rajcujące jak w poprzednich częściach, nie są tak charakterystyczne. I toczymy walki tak naprawdę na jedno kopyto. Bo cytując, a raczej parafrazując klasyka, można tutaj powiedzieć: taktyka, a komu to potrzebne? Idziemy z palcem na lewym przycisku myszy i tak naprawdę pokonujemy każdego. Jasne, tutaj nie powiem, twórcy spróbowali tego, żeby nasi przeciwnicy nie byli tacy sami, bo mamy oczywiście bandę przedszkolaków, mamy tutaj też ukazujące się nawet na ekranie osoby, które są podpalaczami, magami, nekromanta się nawet pojawia, więc no jest tego trochę, ale nie ma takiego bohatera, którego by się nie dało zabić zaklikaniem go na śmierć. Więc to jest na pewno sporym minusem. Mnie ta pomoc botów bardzo rajcowała, bo czułam się pewniej, zwłaszcza w przypadku walki z bossami. Oni już mają te paski życia, paski H P, czy tutaj powiedzmy wytrzymałości wydłużone. W związku z czym te walki już nie są aż tak banalne. Tu już też trzeba nieco więcej pokombinować, zwłaszcza z łapaniem chrupek, które nas uzdrawiają. Natomiast jeszcze co do samej walki, bo ona jest tutaj osią rozgrywki, należy wspomnieć właśnie o tych kartach, o których mówiłam i o jeszcze innym elemencie. Oprócz tego, że mamy pasek wytrzymałości, co ważne, kiedy nam się wyzeruje, nie kończymy gry, nasi bohaterowie mogą nas ożywić, tak samo nasi współpracownicy mogą nas ożywić, tak samo jak my ich. Dopiero jak wszyscy stracą życie, to niestety trzeba już powtarzać dany etap. Ale mamy też pasek wkurzenia. Pasek wkurzenia pozwala nam na skorzystanie z jednej z dwóch opcji, którą wcześniej sobie wybierzemy na bazie naszych kart, o których też jeszcze za moment. Mogą to być jakieś opcje ofensywne, mogą też być defensywne. Przyznaję, że ja właśnie najczęściej korzystałam z totemu leczniczego i uważam, że on był tak naprawdę wystarczający. Mamy później, jak to w South Parku bywa, różne takie elementy, no śmieszne. Wiemy, jaki to jest humor, dlatego <laughs> mówię śmieszne. No na przykład można y, zastosować koci mocz na przeciwniku i wtedy przez jakiś czas on będzie stał po naszej stronie. Także to jest oczywiście to.
Mi trochę, ta, tylko ci przerwę, ta, ta roz, rozgrywka trochę przy, przypomina Plants versus.
Pewnie.
Zombie, na przykład Garden Warfare, jakby <clears throat> i ta perspektywa, i, i ten trochę taki chaos wokół tego, co się dzieje na ekranie. I w sumie tam też jest tak, że głównie strzelamy, maszujemy ten przycisk i strzelamy w tych przeciwników i nic więcej za bardzo się nie dzieje, nie?
Tak, tutaj są niby inne elementy, ale mam wrażenie, że one zostały dodane tylko po to, żeby nie zwracać uwagi na tę wtórność, bo powiedzmy, jesteśmy wezwani do tego, żeby wykonać zadania i udowodnić swoją wielkość, przenosimy jakiś przedmiot z punktu A do punktu B, ale żeby go przenieść, musimy zmaszować przeciwników. Mamy zapalić kotły, ale żeby się dostać do kolejnego, musimy zniszczyć przeciwników. Więc to jest tak naprawdę mocno pretekstowe. Natomiast co do kart, przed każdą y, misją możemy wybrać sobie karty z dostępnej puli, nie mamy dostępu do wszystkich. Dwie towarzyszą nam i są one związane właśnie z tym wskaźnikiem wkurzenia. Możemy z nich sobie korzystać, jeżeli pasek będzie odpowiednio napełniony. Natomiast mamy też tak zwaną kartę przeginki i ona ma, taki, taki był zamysł, stanowić taki pewien game changer. Przyznaję, że ja trzymałam ją na bossów, natomiast to też zależy od dobrej woli naszych bohaterów, którzy nam te karty dają, ponieważ czasem może się trafić jakiś fajny atak, innym razem wszystkie trzy są na tyle drętwe, że po prostu się wybiera jedną, bo musi się wybrać.
Z jednej strony mamy deszcz meteorytów, z drugiej strony mamy opcję na przykład ukrycia się gdzieś i wyleczenia, nawet jeżeli jesteśmy w samym środku walki. A tutaj, jak już też powiedziałeś, w tej walce jest sporo chaosu. Ja się bardzo cieszyłam, złapałam się na tej myśli, że w grze nie istnieje friendly fire, bo wtedy wielokrotnie moi bohaterowie już by ginęli od moich ciosów, bo ja po prostu nie widziałam, co się dzieje, klikałam, oni się nawet tak mocno nie odróżniali. Jasne, mamy otoczkę wokół nich i cyferki, tam dwa, trzy, cztery, żeby wiedzieć, że to nasz zespół, ale to się miesza w ferworze walki. Do tego jeszcze parę słów o A I. Otóż ym, ja przynajmniej miałam taką taktykę, że kiedy widziałam, że jestem jedyną żywą osobą, to żeby nie wiem, co się działo, wracałam kogoś leczyć na wszelki wypadek. Tymczasem, kiedy któryś z moich towarzyszy jako jedyny zostawał, to nie przychodziło mu do głowy, żeby komuś z nas pomóc. I po prostu jak on ginął, no to trzeba było zaczynać od nowa.
I a propos te, tego zaczynania od nowa, bo mamy tutaj pytanie prosto z czatu, Król Sucharów zadał, a jak z tą powtarzalnością? Jest po co przechodzić grę po raz kolejny? Dużo jest tutaj elementów rogalikowych?
Nie, ja nie będę do niej wracała. Uważam, że tak naprawdę nie będzie ona nowym otwarciem. Nie daje nam ona nic ciekawego. Jeżeli chodzi o y, czy to loot przeciwników, czy jakieś powiedzmy kosze na śmieci albo skrzynki, z których zdobywamy nasze dobroci, no to jest to głównie papier toaletowy, który stanowi walutę i pomaga nam ulepszać karty, lub je nabywać. Mamy czarną materię, która oczywiście jak to w South Parku jest zdobywana czasem ze skrzyń, a czasem bezpośrednio z toalety od naszego głównego antagonisty w grze, bo już wiemy, czym jest ta materia <laughs> oczywiście. Jeżeli ją zdobędziemy, to później sobie możemy troszkę poprawiać statystyki. I mamy pieniądze, z których korzystamy do kustomizacji. Najlepiej jest trafić na karty. One najczęściej y, trochę jeszcze ulepszają te, które my już posiadamy. I tu jest w ogóle fajny zabieg graficzny. O ile sama grafika według mnie nie powinna odchodzić od oryginału, bo ta kreskówka, kreska w South Parku jest świetna i mocno się kojarzy z grą. Jakby sama grafika nie jest zła, ale mając to zestawienie, porównanie jest zmianą na gorsze. Tak właśnie te karty wyglądają fajnie. Widać, że to te dzieciaki z South Parku mogły je robić. Kiedy mamy ulepszenia, powiedzmy mam podstawową kartę, gdzie totem daje ileś tam procent życia, a mamy ulepszenie, jest to skreślone i obok dopisany jest inny procent, więc tak jakby to faktycznie te dzieciaki gdzieś tam poprawiały. I, i daje to takie, takie poczucie, że faktycznie to jest cały czas w tym konkretnym uniwersum i do tego się musimy odnieść. Pojawią się tutaj postaci znane i lubiane. No nasi główni koledzy z klasy Cartmana są, będziemy się też z nimi mierzyć, również z Kenem w tym wydaniu jako księżniczka.
Ale wydaje mi się, że wiele postaci drugoplanowych zostało tak wplecionych trochę z braku laku, bo mamy i postać Mar- matki Cartmana, z którą walczymy, a która przybiera postać zombie. Mamy Randiego, który dołączył do mojego pojedynku ze Stanem Bossem, ale tak naprawdę widziałam tylko jego wypowiedzi, nie zobaczyłam go w akcji ani razu. W ogóle takim fajnym elementem, o którym jeszcze można by wspomnieć, bo tak trochę pomarudziłam, jest coś w rodzaju dodatkowych misji, tylko też ciekawe jest to o tyle, że nie rzuca się od razu w oczy, ponieważ my nie mamy mapy, zresztą ta gra jest do bólu liniowa, więc mapa nie byłaby tam potrzebna. Nie mamy tak otwartego miasteczka jak w Kiku Prawdy czy Fractured by But Whole, ale y, możemy też skorzystać z misji Henrietty. To jest nonkonformistka, która też na innych etapach daje nam swoje karty specjalne, dodatkowe. Natomiast ona nam zleca misje, które polegają na takiej walce a la horda, że napadają na nas grupy przeciwników i my mamy siedem fal przeczekać i wtedy mamy misję ukończoną. Natomiast to znowu jest takie no maszowanie, to nie jest nic nowego. Jest to o tyle inne, że czasami na takich etapach mamy oprócz tego, że kogoś tam pobić, to jeszcze naprawić katapultę, czyli przynieść ileś przedmiotów do niej albo coś rozbić kulą armatnią. A tutaj jest tylko walka, walka, walka. Więc myślę, że twórcy chcieli tak ambitnie podejść do projektu, ponieważ odcięli się od tego, co było, chcieli wprowadzić nową jakość. Natomiast mnie się wydaje, że nie był to dobry pomysł. Fani South Parku znajdą trochę kontentu dla siebie, ale nie jest to wystarczające, by aż tyle na tę grę wydawać, bo widziałam, że cena jest dosyć spora.
No właśnie ja chciałem się do tego trochę odnieść, bo też czytałem trochę komentarzy różnych graczy i, i przede wszystkim powtarzają się y, takie kwestie jak po pierwsze, gra jest zbyt grzeczna w porównaniu do poprzednich części.
Tak?
Y, jeśli chodzi o, o żarty, jeśli chodzi o to właśnie e, jakiego bossa mamy, mógłby być bardziej zwariowany, więcej takich dziwnych rzeczy jak to w South Parku mogłoby się tam pojawić. Po drugie, gra jest krótka, że na pięć sześć godzin.
Na spokojnie.
Tak.
Mhm.
Po trzecie, nawet jeśli te żarty są, to ich jest bardzo mało w tej grze. I po czwarte, że wbrew pozorom nie powinno się oceniać tej gry jak inne duże tytuły, dlatego że ona kosztuje jedną trzecią tego niż właśnie taki, taka wielka produkcja, tak? E, no bo wielka produkcja kosztuje trzysta pięćdziesiąt złotych, trzysta trzydzieści, no a tutaj mamy, no tak jak mówiłem, jedna trzecia tej kwoty.
Mhm. Jedna trzecia tej kwoty, która i tak jest za duża w stosunku do tego, co gra nam oferuje. Dlatego ja bardziej przez ten pryzmat patrzyłam, a nie tych dzisiejszych debiutów, bo to fakt, że rzeczywiście już y, takie są kwoty.
Mhm.
Y, Ten spadek poziomu żartu aż tak mnie w sumie nie dotknął, dlatego że Ta gra nie ma aż takiej rozbudowanej linii fabularnej. I ta fabuła jest mocno pretekstowa. Wydaje mi się, że gdyby wprowadzono tutaj więcej takich kontrowersyjnych żartów, to miałoby się jeszcze takie poczucie wepchnięcia wszystkiego. Gdyby ta gra miała więcej takiej, więcej możliwości, to okej. Ale przy tym, co zaoferowali nam twórcy, jest okej. No, nie jest, nie jest zachwycająca mimo wszystko. Chociaż powiem tak, miałam takie momenty, że sprawiała mi satysfakcję, ale to było związane z tym, że ja przy grach takich automatycznych, jak nie wiem, FIFA na niskim poziomie, pasjansik, ja sobie klikam i ja sobie myślę o czymś innym, tak? I tutaj też tak było, że ja byłam zrelaksowana, ja sobie tam pokonywałam kolejnych przeciwników, stawiałam sobie te totemki, które mnie uzdrawiały. Jeszcze tutaj wspomnę, że o ile walka wręcz jest fajna, o tyle tak ta na odległość nie leżała mi kompletnie. Ciągle byłam hejtowana przez Cartmana, że nie umiem zaatakować łuczników, dopóki do nich nie podejdę. Ale no było tak, bo jak próbowałam atakować na odległość, to nie bardzo mi to leżało, nie bardzo trafiałam.
W sumie wy, wynotowałem sobie nawet tutaj y, brainless gameplay experience.
Także... O.
Myślę, że to idealnie się nadaje, jakie takie trzy słowa podsumowujące to, co mówisz.
Tak, tak, tam... Mhm.
A zresztą właśnie podsumowanie tak naprawdę chyba już większość rzeczy powiedziałaś, które mogłabyś powiedzieć o tej grze. Ja przynajmniej czuję, że już wszystko o niej wiem i chyba raczej w nią nie zagram, ale tak czy inaczej twoje ostatnie słowa i oczywiście ocena.
Dobrze, to jeszcze tak a propos twojej takiej wstępnej deklaracji. Może być tak, że wrażenia z multi są inne. Przy czym ja z natury jestem takim singleplayerowcem, jeżeli multi to kanapowe, więc mnie by i tak to multi uważam nie zajarało, więc tu ocena może być zupełnie inna. Faktycznie swoje zrobiły oczekiwania względem poprzedniczek, ale to odejście od koncepcji, od grafiki, od tego, co znamy. Były momenty, ale pięć i pół.
Okej. pięć i pół na dziesięć odgramy na maksa.
Tak.
Ty y, swój egzemplarz sama zakupiłaś, e, ale tutaj ja podziękuję dystrybutorowi, bo Paweł Typiak, który miał zresztą z tobą właśnie tę recenzję popełnić, e, grał na Switchu i mam nadzieję, że tutaj e, za tydzień może dopełni swoich wrażeń, jak może w takim przenośnym świecie, e, może zazwyczaj właśnie na platformach mobilnych takie gry, które nie wymagają zaangażowania stuprocentowego, lepiej się sprawdzają, wydaje mi się, bo to jest trochę tak jak granie na telefonie, nie?
Tak.
Klikasz, klikasz, coś tam, nie, po-, nie musisz myśleć zbytnio.
I <laughs> tak, tylko że też te misje, właśnie ich jest tych głównych pięć i one tak trwają po pół godziny czterdzieści minut. Na telefonie mamy krótkie sesje, albo gdyby faktycznie była tutaj opcja zapisywania, a nie tracenia wszystkiego, no to jeszcze by się sprawdziło. A tutaj albo siadamy na powiedzmy te pół godzinki Albo nie siadamy, ale faktycznie nie myślimy, to tak.
To tak.
<laughs>
Dobrze, Snow, Snow, South Park Snow Day. pięć i pół na dziesięć od Gramy na Maxa.